Daj mikrofon.
Kurwa, kurwa, kurwa. Ustawiliście się jak kupa gówna przy tym. Penia, ty zobacz, kurwa, jakiego szmaciarza na bramkę się wsadza. Co ty robisz? Puszeczkę tych oliweczek. <laughs> A sraczkę ma, okej.
Ale fajnie, że biegają, to już pokazuje. Mają serducho dla tej kadry, walczą za... O, już stanęli, okej.
Czwarte, patrz, patrz jak to chodzi, to jest ta akcja.
Za, za szybko masz, dopiero do kasza u mnie doszła. Ej!
Piąte, patrz i strzał. Widziałeś?
jeden do zera dla nas w strzałach celnych.
No proste. Ładnie wyszedł, zajebiście wyszedł.
Nie, no to było bardzo dobre, tylko szkoda, że... No nie wiem, czy chciał strzelać, to chyba miało być dośrodkowanie.
No, chyba tak. Że ojciec Wiśniewskiego miał być zamieszany w obrabowanie domu lewego. Oj, oj, oj.
Słupek!
Oj, oj, oj.
Oj! Ale chodzi o Freeza? Kto to tak? Oj, Reinder.
A, to jest drama.
Aj, ale świetna interwencja tutaj plecami. Ona nas uratowała, myślę. Kolejny pupilek Pepa Guardioli. dwieście pięćdziesiąt milionów na jednego piłkarza może wydać i tak to jest. Jak tu skonkurować, to jest takimi drużynami w Premier League.
Dokładnie nie da się, nie?
Oj, no Mati, Mati, tak zbyt pewnie siebie troszkę.
O Jezus!
<gasps> Ja myślałem, że gol!
Co to było za dziwne, dziwne odbicie piłki? Jezus!
Ale ta kamera okład mała.
Ty, Rafał mi teraz na czacie przypomniał, kojarzysz, my co my gramy, my biegamy jakby mieli dwa wozy węgla na plecach. Pamiętasz to? Takie stare nagranie?
Ja, ty, co się stało?
<laughs> Wiesz, że to jest ojciec tego Wiśniewskiego? Że to jest jego syn, ten obrońca?
Aha!
No, czaisz w ogóle temat? Ja pierdzielę. To już ja wiem, dlaczego on jest taki byczek. Ja pierdzielę, ale ta interwencja Skorupa to już druga dzisiaj, no bo ten pusty przelot to też był taki, bym powiedział.
Ale wpart. Chciałbym ujęcie na Kamila Grabarę na ławce. No nie oszukamy różnicy w poziomach, ale możemy tutaj wygrać.
Kurw! Jezus Maria.
Wow, możemy tu przeklinać?
Nawet musimy.
Czekaj, po dwudziestej pierwszej dopiero, daj mi jeszcze chwilę.
Jezus! Patrz, jeszcze tu by Zalewski przypadkiem...
Jest, Skorup.
Co?
Jest opatrzność jakaś dzisiaj nad Skorupskim ewidentnie.
Tak. Ja pierdzielę.
Ale nie, fajnie Zalewski zgrał to z powrotem do bramkarza.
<laughs> Tak.
O, jest ta powtórka.
Przytomnie. I duży klocuszek Legia wygrywa z Lechem finał Ligi Mistrzów.
Jest to jak prawdopodobne.
Nie! To jest parada, to jest parada.
Wow!
Zbierał manę do tej pory. Łukasz Skorupski. Jeszcze spalony. Dobra, to i tak spalony był. Ale wyjął.
Ale boję się jednego, boję się jednego, że on będzie bronił i w pewnym momencie jakiś klopsik pójdzie, ale oby nie, przepraszam, że tak powiedziałem.
Ale był spalony jak cholera.
Nie, no tutaj nie ma o czym mówić tutaj. Tragiczne ustawienie Cody'ego Gakpo.
O, o Jezus. Kurwa.
To jest to samo.
Ten Dumfries zwierzak.
Głupie frytki pieprzone. Pusty przelot, no pusty przelot Skorupa, no nie oszukujmy się, przynajmniej w pełnym tempie, zaraz zobaczymy powtórki. Ale kurde, no akurat po stałym fragmencie gry, powiem ci szczerze, to mnie wkurza, bo...
Nie no, zobaczmy, czy spalonego nie, nie było jednak.
Kurwa mać, nie no, co to jest?
Nie no to... Ale jak on wleciał, Jezus! Mat...
Uwaga, fun fact, przysięgam wam, miałem zrobić na MyKombi, że Dumfries strzeli gola, ale sobie myślę, nie no, bez przesady.
Czy on nie na Barcelonę? No.
Kurwa i co? Ale złamał rękę.
Nikomu oczywiście nie życzymy takich urazów, ale...
Ty, ale bez kitu coś mu się chyba stało w rękę, ale w którym momencie?
Może strzelił ręką, ja bym sprawdził... No, przestawi zaraz.
O.
<laughs>
Nastawianko na żywca. Kurde, no po stałym fragmencie jeszcze rozumiem jakby z akcji coś, no ale tak dać dupy.
Nie no, ale on na takim speedzie leciał na to dośrodkowanie.
No. Dumfries strzelający porożnym polskiemu bramkarzowi, gdzieś to już widziałem, no niestety. Nie no, nie, nie czarujmy się, jest to bramka na, na konto Skorupa na pewno. No. Patrz, dobre przejęcie! Dobre przejęcie! Urywa się Zieliński, lewa noga!
Co jest?
Kurde. Ale dobrze, takiej akcji potrzebujemy. Takiej akcji potrzebowaliśmy.
I ta wiara w siebie, odwaga, prawda? No świetnie tutaj trochę przypominał mi tą akcję Diego Armando Maradonę, prawda? Wziął tę piłkę, minął wszystkich. Jak znajdziemy odpowiedni kąt kamery, to nawet odwzorujemy to legendarne zdjęcie.
Kurde, ale powiem szczerze, naprawdę fajne. O, widzę, widzę, widzę twarz. Buziu widzę. Ale nie słyszę jeszcze Buziu.
O kogo ty mówisz?
Wiesz co? Bo ja już go widzę. Zaraz też go zobaczysz. Patrz, patrz.
Widzę go.
Kurde, ale Depay tutaj pociągnął.
W posiadaniu piłki kontrolują grę.
O, a teraz?
O kur...
O, teraz. Patryku!
Działa to czy nie działa?
Buziu widzę i Buziu słyszę.
Wyłączyłem i włączyłem.
Włączył.
A, no i kurde, elo, klasyka, klasyka w ogóle gatunku.
<laughs> To tak trzeba zrobić z reprezentacją. Pisz mu tam. Jest git?
Tak, tak trzeba zrobić z reprezentacją, wyłączyć ich, tak?
Witam największego fana Manchesteru oraz oczywiście Espanyolu.
Dziękujemy bardzo.
No to czekaj, to, to ja ci odliczę, tylko powtórka jest na razie po strzale. Nie krzycz tam Kuman.
E, to ty masz najszybciej, dziadu.
Ty, do przodu masz.
Kuman, Kuman krzyczy, już ci mówię.
Ty!
trzydzieści, trzydzieści siedem, czterdzieści, czterdzieści jeden,
Nie!
O, nie, nie, nie,
Pauzuj
czterdzieści dwa.
nie.
to! Lachu ma szybciej niż u mnie w T V. No to jest gruba statystyka.
<laughs> Ja ze stadionu, tylko green screen.
No i jakaś wczesna centra by się przydała na... Kurw.
Ale zobacz, jaka odwaga.
Centrostrzał czy centra?
Kto za Urbana? Pierwsze pytanie tego typu padło. Patrz.
Kurde, ale wszedł fajnie. No i gdzie go z tymi rękoma, ty?
Kurwa.
Nie, ten Dumfries to jest takie zwierzę. Co za gość.
Jak on może tylko trzydzieści baniek kosztować? Dobra, wpuszczać grosika.
Tak jest.
Nie ma co czekać.
Release the Kraken.
<laughs>
Grosik w sześćdziesiątej, nie jestem na to gotowy psychicznie.
Ja pierdzielę.
Powinni już... O Jezu.
Jaki fart! Już byłem pewien,
Karierę
No, nie chciałem wam
że to jest gol.
powinni...
<clears throat> nie chciałem wam mówić, ale farcik straszny.
Karierę trzy lata temu powinni zakończyć, a tak zabawa w Miami, bo im kumpel ogarnął drużynę.
Jaki no.
No Messi nie, ale Suarez to przecież ledwo biega.
Szacunek szczerze.
No.
A i tak tam strzela, <laughs> to jest najlepsze.
No poziom tej ligi, nie oszukujmy się. Ale, ale nie był to, nie był to fałsz.
Wow. Ty!
Kurde.
Kasz! Kurwa, no.
To by weszło, to by weszło, stary.
Ale mu zeszła, prawie wpadło.
Kasz,
Widzisz, nic wam nie
<laughs>
kurza twarz.
spoileruję.
Lutuj!
No.
Jezu, no co oni robią?
Co on robi?
Ja nie.
Ja dole.
No właśnie dlatego <laughs> patrzcie, bo to...
Co on zrobił tutaj w tej akcji?
<laughs>
Co to było, ty?
Nie widziałem
Ważne, że kontra nie
Widzieliście to?
w życiu mniej pewnego piłkarza.
poszła.
To była najbardziej posrana rzecz, jaką widziałem w tym meczu. Najpierw się zbierał jak pies do srania, a, a później zagrał balon w powietrze.
Nie no, Świder, kur...
Co to było za kurwa podanie?
Ale poszła kontra?
Sam Urban nie wierzy.
Poszła czy nie?
Urban nie wie, o co chodzi, ty.
Ma to do memów.
Co to było?
Ale czemu oni się boją grać w piłkę? Czemu oni się boją tej piłki?
Ja pierdolę.
Dobra, mi się wydaje, że to nie jest strach, tylko brak umiejętności. Na tle Holendrów.
Świderski zarobki. No dobra, no tylko dziewięćset tysięcy euro rocznie.
Kurwa. To ja mnie to, mnie to zezłomowało, powiem wam szczerze. Nieważne ile ciosów jesteś w stanie przyjąć, nieważne ile razy jesteś w stanie wstać. A, a prowadzący, ważne. Słucham?
<laughs>
<laughs> Jak to?
Co mi będziesz mówił, co jest ważne? Ja wiem, co jest nieważne.
To podwójna X L-ka chyba.
No, to jakby dwa razy X L było.
Boże.
Ależ tutaj dystrybucja piłki.
Ziobi pisze, żebyśmy skrócili mecz w, w dwóch zdaniach, panowie.
Otóż to. Ja jebie, co za gówno.
W dwóch zdaniach?
<laughs>
Pamiętacie tę akcję z Portugalią, czy z kim to było?
Patrz!
<gasps>
Jest! Kurwa, jaki gol! Ja jebie!
Wytrzymałem! <laughs>
Co za pierdolnięcie Matiego Casha, moi drodzy, to jest właśnie to!
Armaty. Maćku, powinieneś pochwalić w tym momencie. Wytrzymałem, stary, do ostatniej sekundy.
Lachu, medal, medal dla ciebie za
Szacunek, szacunek.
Ale zapierdaczył.
zimną krew. Co jest?
Maty Cash, po krótkim, stary. Jo, jak dał.
Pomarańczki, pomarańczki.
Ale próbował, on próbował.
Mówiłem, że drużyny w pomarańczowych są słabe, no nikt mi nie wie. Ale od słupka to weszło jeszcze.
Ja pieprzę.
Ale chyba trzeci jego strzał w tym meczu, no i do trzech razy sztuka.
Ole załadował, ty.
Ale czy to Grosicki tak ładnie przepuścił tę piłkę wtedy?
Przepuszczenie, dokładnie.
Ta.
Ty no, z takiego miejsca.
Ja pierdykam.
Maciek, to jest to, co mówiłeś, tylko nie z dupy, ale dobrze uderzył.
No to nie jest dupy, ale <laughs> dokładnie.
Wow!
Ja pieprzę.
To jest życiowa. A to Świder tam tak, a nie, to najpierw Grosik.
O.
Puh.
Ej, czajcie, że Jan Urban nas nabrał na to, że my nie potrafimy grać w piłkę przez siedemdziesiąt minut. On czekał, aż oni się zmęczą.
Majstersztyk.
Nie, co, co ty tam pokazujesz? Nie mów mi, że
War?
Kuźwa, warują, no.
tam był gdzieś spalony. Co?
Kur...
Nie, nie, nie.
Palonego, nie.
Kurwa.
Nie, według mnie jego ramię było wysunięte dalej niż y, noga.
Nie, ja ci nie powiem, co było, ale kurde.
<laughs> Ten ton nic nie zdradza.
<laughs> Jest!
Mamy to!
Jest! Jest!
Tak.
Jest!
Mówiłem.
A on jest, on jest arbiter, wiecie może?
Ja pieprzę.
Nie wiem skąd jest, ale wygląda na poczciwego. Szanuję go.
Wygrywamy, bo ten remis to jest dla Polski zwycięstwo, więc mówmy otwarcie. Kto wygrał mecz? Nikt, bo był remis. Dobrej nocy, trzymajcie się. Pa, pa.
Cześć.
Elo.